Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia R S C, a my dziś w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, gdzie zaczęły się warsztaty wakacyjne. I razem ze mną dzisiaj Agata Ignaczak z działu plastycznego C K I S. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie i zapraszam do zabawy w tworzenie własnego papieru czerpanego.
No właśnie, bo może niewielu wie, ale my mamy takich instruktorów w Centrum Kultury, Kultury i Sztuki w Skierniewicach, którzy potrafią robić rzeczy dziwne, wręcz magiczne, z których później wychodzą prawdziwe dzieła sztuki. I do takich zajęć należą właśnie zajęcia plastyczne z papieru czerpanego. Ja dziś w pracowni plastycznej i powiem tak szczerze, że zielonego pojęcia nie mam, co tutaj jest, ale o tym na szczęście opowiem Agata.
Może z, od początku, bo to nie będzie takie łatwe, żeby wytłumaczyć. Papier czerpany, którą, który będę wykonywała tutaj z dziećmi na zajęciach, to jest papier wykonywany taką uwspółcześnioną metodą chińską sprzed, no, początek papieru to jest dokładnie sto piąty rok naszej ery. I wtedy właśnie podobną metodą, oczywiście bez tej chemii, którą mamy teraz i która nam ułatwia, bo proces tworzenia kiedyś był bardzo długi, natomiast teraz sobie to troszeczkę przyspieszamy. I właśnie ja, jak to tak czarownica, chodzę po łąkach, zbieram różne materiały, bo proszę sobie wyobrazić, że tak naprawdę papier możemy zrobić z większości rzeczy, które mamy w naszym otoczeniu. Oczywiście mam na myśli trawę, rośliny, z wyjątkiem igieł może, ale i liści też może.
Brzmi niby prosto, ale bardzo magicznie, więc kontynuujmy, bo przed nami między innymi pojemniki względnie z wodą, ale wiem, że w środku jest coś.
Nie, nie, to nie jest taka do końca woda, bo to jest tak zwana pulpa roślinna. Bo tak jak ja mówię, chodzę, zbieram te różne rośliny. Ehm, najlepszy papier e, robi się tą, ta, nazwijmy to domową <laughs> metodą z sitowia. Ono jest takim najbardziej wdzięcznym materiałem do, do tworzenia papieru. Natomiast ja mam z trawy. To, co tutaj mamy, to jest trawa. My możemy robić z siana, z, z, z suchego. Jeżeli mamy suche, to wtedy nam się łatwiej odbarwia, bo w tej pierwszej kuwecie, czyli ten ciemny kolor, to są naturalne rośliny takie po wygotowaniu, wyługowaniu, bo to jest właśnie ta chemiczna, chemiczny proces, którego tutaj na zajęciach nie będę pokazywała ze względów, no, że do, do tego trzeba mieć warunki. To najlepiej robić na zewnątrz, bo no to jest, tak jak mówię, chemia. Czyli po gotowaniu, wyługowaniu to jest mniej więcej taki kolor. I teraz jeśli chcemy zrobić różne kolory, no to zaczynamy to odbarwiać, czyli wybielać. No i tutaj w zależności od roślin, niektóre rośliny nam się bardzo ładnie wybielają, tak jak właśnie mówię o sitowie. Sitowie wbrew pozorom nie jest tak łatwo w dzisiejszych czasach znaleźć na tych łąkach. Ja już straciłam parę takich fajnych miejsc, gdzie, gdzie po to sitowie jeździłam. Natomiast No z racji suszy. No, sitowie lubi, lubi wilgoć i lubi wodę. No więc dlatego robię to z roślin i, i może te trawy nam się tak dobrze nie wybarwiają na taki kolor jasny. No ale tu chodzi w tym papierze czerpanym o to, żeby było widać włókna. Także powracając do procesu, czyli gotujemy, płuczemy, potem to rozdrabniamy, no bo musimy rozdrobnić. Oczywiście w dzisiejszych czasach robimy to mikserami. Kiedyś nie było tak prosto, bo po prostu tłuczono te włókna młotkami drewnianymi. No a teraz blender <laughs> i mamy rozdrobnione. Ale zasada jest taka, żeby właśnie było widać te włókna, no bo nie sztuka jest zrobić taki papier, który możemy kupić w sklepie, a chodzi o to, żeby zrobić swój oryginalny. I, i co jest ciekawe przy robieniu, korzystaniu z tej metody, że w zasadzie każdy kawałek, który tutaj dzieciaki wyprodukują, jest formą unikatową, to znaczy nie powtórzymy już tego. I, i to jest fajne. On nie jest cięty, mu te włókna będą wychodziły bokiem i to jest taki, to fajne.
I to jest właśnie sztuka, której dzieciaki mogą się nauczyć. Tu już korzystają z, powiem tak, półproduktu, bo jak to ładnie się nazywa, pulpa.
Pulpa roślinna, tak.
Pulpa roślinna jest już przygotowana i przyznam szczerze, że jak się weszło do pracowni, to czuć taki zapach bardzo mokrej łąki.
Tak jest, tak. No też dlatego mówię, no to jest, to jest takie trochę czarodziejskie i fajne, no ale oczywiście to jest taka metoda no bardziej, nazwijmy to, dla ambitnych i ten proces ługowania też nie każda roślina się dobrze ługuje, niektóra się trzeba dłużej gotować, inną krócej. Także powracając do tego, co te dzieciaki będą robić. Więc mamy tą pulpę, czyli to jest ten nasz podkład, czyli ten papier. A oprócz tego mamy tu fragmenty roślin, liści, też odbarwionych, z których będą tworzyć obraz. Nie tylko chodzi o to, żeby zrobić taki arkusz tego papieru, tylko chodzi o to, żebyśmy coś na tym papierze zrobili. I dzisiaj robimy to w formie mokrej i te rośliny sobie będziemy zatapiać. Roślin, nie używając kleju, ponieważ rośliny same w sobie mają ten klej, więc to nam się przyklei, jak wyschnie. Jutro to już dzieciaki będą przynosiły też różne kwiatki, jakieś rzeczy, które znajdą gdzieś w okolicy i to już będziemy musieli troszeczkę podkleić wtedy, kiedy wyschnie. Także zabawa jest fajna.
No właśnie, bo wiele rodziców być może zostanie z dziećmi w domu i będzie trzeba im zająć czas, a najlepiej zrobić to kreatywnie. I zbieranie roślin, doklejanie do kartki to jest taki chyba taka podstawa, ale zrobić papier czerpany metodą domową i czy do niego też da się różne kompozycje przykleić?
Można, tylko że wtedy już niestety troszeczkę tego kleju musimy użyć.
bo nie wszystko nam się przyklei, ale możemy zrobić i wtedy korzystamy. Najle- najlepsze, najlepszym materiałem to jest papier toaletowy albo ręcznik papierowy, taki, który jest nie, nie za bardzo brudny, a na przykład zużyty. Wtedy go po prostu musimy namoczyć, zostawić na kilka godzin, żeby to się dobrze w te włókna dostało. Potem musimy to pociąć na kawałeczki, zblendować najlepiej, wypełnić wodą i potem korzystając z sitek, tak naprawdę z sitek takich, które są w domu, możemy tworzyć ten papier. No to jest taka specjalna metoda, tu w radiu niestety nie pokażemy, o co chodzi. <laughs> Odciskając na szmatkach bawełnianych, które są w domu i możemy się bawić w ten sposób. Możemy ten papier robić, ja mówię o ręczniku, ale możemy na przykład gazetę zrobić. Ona wtedy nam da inny kolor, bo też jest fajne przy tym papierze, że się miesza kolory. Bo my tutaj korzystamy, tak jak mówiłam, z odbarwionego i naturalnego, natomiast ten odbarwiony też jeszcze można farbować.
To jest totalna magia.
To jest dosyć, tak, to jest dosyć długi proces, fajny.
To jest totalna magia, tak.
Ja mocno skrótowo to wszystko mówię, może troszkę chaotycznie, ale jeśli ktoś jest zainteresowany, to historia papieru to jest, może sobie poszukać w internecie. To jest bardzo ciekawe, bo w zasadzie to jest to coś, co nam towarzyszy każdego dnia po kilkanaście razy w ciągu doby, a nie zastanawiamy się nad tym, jak to powstało i tak naprawdę jaki to jest stary wynalazek. I pewnie nie każdy wie, że papier w Polsce to jest dopiero piętnasty wiek.
Ja wiedzę uzupełnię i myślę, że historia papieru to jest jedno, ale ja sama jak patrzę na to, co dzieciaki będą robić, sama mam ochotę usiąść i coś takiego stworzyć, więc pytanie może już trochę przyszłościowe. Czy dorośli mają okazję w Skierniewicach, tu w Centrum Kultury, zmierzyć się w tworzeniu papieru czerpanego, czy może to dopiero jest gdzieś w planach?
To znaczy, to już coś takiego robiliśmy, robiłam takie warsztaty rodzic plus dziecko, robiłam też dla dorosłych, robiliśmy kartki wielkanocne, to już, to już parę razy było, tylko że to są takie, takie pojedyncze rzuty i wiadomo, że to jest... Minus tego jest taki, że pracujemy najpierw na mokro i to nie jest, to nie są zajęcia, które się mogą skończyć w ciągu jednego dnia. To znaczy one mogą się skończyć, ale ktoś zabiera mokre, nieprzetworzone, nie wiedząc jak to zdjąć i tak dalej, i tak dalej. Czyli fajnie jest, żeby to były minimum dwa dni i wtedy możemy się pobawić na sucho i na mokro.
Więc możliwości są. Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach otwarte na różne propozycje i potrzeby mieszkańców. My na profilu Radia R S C umieścimy zdjęcia, jak takie prace gotowe już wyglądają i też jak wyglądał ten proces tworzenia od mokrego papieru czerpanego po ten suchy. No a zaczniemy od pulpy, o której dzisiaj mówiliśmy i o tym, co było też zatapiane w w kartkach wykonanych z papieru czerpanego. I to na wyciągnięcie ręki, bo tak jak wspomniałam, jesteśmy w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. To nie jest Centrum Papieru Czerpanego w dolnej części Polski, tylko u nas w centrum, dokładnie w centrum miasta i w Centrum Kultury. Dzisiaj dziękuję za tą rozmowę, bo ja myślę, że o papierze byśmy mogły mówić jeszcze nie raz. I dzieciakom strasznie zazdroszczę, że będą miały okazję skorzystać z takich warsztatów teraz w czasie wakacji i później też w pracowni papieru czerpanego, bo oferta nie znika z Centrum Kultury.
Tak jest, dokładnie zapraszam od października na zajęcia tutaj do Centrum Kultury i Sztuki, także będziemy robić kolejny nabór. Kto jest chętny, bo ja w tej chwili powiedziałam o tym, że z tej pulpy możemy robić coś płaskiego, ale tak naprawdę z tej pulpy nie tylko robi się płaskie rzeczy, bo można zrobić przestrzenne.
I to już na kolejną rozmowę. Ja na pewno częściej będę zaglądać do pracowni plastycznych Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, a za dzisiejszą rozmowę bardzo dziękuję. Przypomnę, moim i Państwa gościem Agata Ignaczak, dział plastyczny CKiS. Dziękuję.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.